Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy można rozpoznać, że dziewczyna cię lubi, tylko patrząc na nią? Mam dla ciebie sekret. Można. Istnieje kilka sposobów, w jakie może to pokazać, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. W tym filmie pokażę ci sygnały i gesty, które wskazują, że naprawdę jest tobą zainteresowana. A wiesz, co jest najlepsze? To super łatwe do zauważenia. Zostań ze mną, a dowiesz się wszystkiego i już nigdy nie będziesz miał wątpliwości. Zaczynamy. Sygnał numer jeden. Rumieni się. Zauważyłeś, że ktoś czasem robi się różowy na twarzy, jakby z nerwów albo zawstydzenia. U kobiet może to być oznaka, że uważają cię za bardzo atrakcyjnego. Co najlepsze, dzieje się to bez ich świadomości. Wyobraź sobie, że dziewczyna jest w spokojnym miejscu, nie spodziewa się ciebie zobaczyć, a tu nagle pojawiasz się ty. Jej policzki robią się czerwone, jakby mówiły, o, on tu jest. To różowe zabarwienie pojawia się, bo jest zdenerwowana albo podekscytowana twoją obecnością. I to wyraźny znak, że jest zainteresowana. Jeśli jesteś dobrym obserwatorem i zauważysz, że zarumieniła się na twój widok, możesz być pewien, że zwróciłeś na siebie jej uwagę. Wykorzystaj ten moment, bo to oznacza, że masz u niej szansę. Sygnał numer dwa. Bawi się włosami. Czy zauważyłeś, że niektóre kobiety mają nawyk bawienia się włosami w czyjejś obecności? Jeśli robi to, gdy cię widzi, zwróć uwagę. To jeden z najczęstszych sygnałów, że jest zainteresowana. Może poprawiać fryzurę, bawić się kosmykami między palcami albo odgarniać włosy za ucho. Czasem robi to prawie nieświadomie, jakby była to automatyczna reakcja. Kiedy odsłania miejsce za uchem, bardzo wrażliwy obszar, to subtelny sposób na powiedzenie: jestem tutaj i chcę, żebyś mnie zauważył. Ten gest pomaga jej poczuć się pewniej w twoim towarzystwie, pokazując, że zależy jej na twoim zdaniu. To znak, że chce wyglądać atrakcyjnie i być bardziej dostępna. Jeśli to zauważysz, wykorzystaj moment. Zacznij rozmowę, pochwal coś w niej lub po prostu uśmiechnij się. Ten sygnał mówi jasno: działaj, ona na ciebie czeka. Sygnał numer trzy. Uśmiecha się cały czas. Znasz ten uśmiech, który nie schodzi z twarzy. Jeśli dziewczyna cię lubi, prawdopodobnie będzie dużo się uśmiechać w twoim towarzystwie. Sama twoja obecność może sprawić, że będzie szczęśliwa, a czasem nawet trochę zdenerwowana. To zdenerwowanie może sprawić, że uśmiecha się podczas rozmowy z tobą albo nawet z kimś innym, żeby zwrócić twoją uwagę. Co więcej, jeśli uśmiecha się, jednocześnie odwracając wzrok, to jeszcze silniejszy sygnał, że jest zainteresowana. To sposób na okazanie nieśmiałości i jednocześnie wyrażenie radości z twojej obecności. Jakby ten uśmiech mówił: podobasz mi się, ale trochę się wstydzę.
Jeśli zauważysz taki uśmiech, masz okazję. Odpowiedz uśmiechem. Utrzymaj kontakt wzrokowy przez kilka sekund i, jeśli nadal się uśmiecha, zacznij rozmowę. To pokaże, że również jesteś zainteresowany i może otworzyć drogę do głębszej relacji. W końcu wspólny uśmiech to zawsze dobry początek, prawda? Sygnał numer cztery. Starannie się ubiera. Zauważyłeś, że dziewczyna jest bardziej zadbana niż zwykle, szczególnie kiedy wie, że będziesz w pobliżu. To wyraźny znak, że jest zainteresowana. Prawdopodobnie chce przyciągnąć twoją uwagę i pokazać się z jak najlepszej strony. Może wybiera jaskrawy kolor szminki, ubrania podkreślające jej kształty lub coś, co podkreśla jej urodę. Może mieć idealnie ułożone włosy, bardziej intensywny zapach perfum czy stylizację, która przykuwa wzrok. To sposób, by powiedzieć bez słów: chcę, żebyś mnie zobaczył i żeby ci się podobało. Jeśli zauważysz ten wysiłek, pokaż, że to doceniasz. Pochwal jej włosy, strój lub zapach. To pokaże, że zwracasz uwagę i może pomóc w rozpoczęciu bardziej osobistej rozmowy. W końcu nikt nie przygotowuje się tak starannie bez powodu, prawda? Skorzystaj z tego sygnału i pokaż, że również jesteś zainteresowany. Sygnał numer pięć. Naśladuje twoje gesty i sposób mówienia. Zauważyłeś, że ktoś zaczyna zachowywać się podobnie do ciebie, jakby nieświadomie. Jeśli dziewczyna cię lubi, może zacząć naśladować twoje gesty, a nawet dostosowywać ton głosu do twojego. To subtelny, ale bardzo mocny sygnał zainteresowania. Na przykład, jeśli skrzyżujesz ręce, ona może to zrobić chwilę później. Jeśli mówisz spokojniej, ona też może obniżyć ton głosu, aby dopasować się do ciebie. Te drobne szczegóły pokazują, że próbuje nawiązać więź, nawet jeśli sama nie zdaje sobie z tego sprawy, bo czuje się przy tobie swobodnie i jest tobą zafascynowana. Zwracaj uwagę na takie przypadki. To nie są zwykłe zbiegi okoliczności. Kiedy je zauważysz, uśmiechnij się, prowadź lekką, przyjazną rozmowę i wykorzystaj okazję, by wzmocnić tę więź. Taka harmonia to cichy język flirtu. Jeśli to robi, to znaczy, że jej na tobie zależy. Sygnał numer sześć. Poprawia ubranie w twojej obecności. Kropka. Czy zauważyłeś, że kobieta zaczyna poprawiać ubranie lub robić drobne poprawki w swoim wyglądzie, gdy jesteś w pobliżu? To jasny znak, że chce wyglądać nienagannie w twojej obecności. Może to być coś subtelnego, jak poprawianie bluzki, dopasowywanie paska od spodni lub szybkie spojrzenie na swoje ubranie, jakby upewniała się, że wszystko wygląda idealnie. Te ruchy pokazują, że jest świadoma twojej obecności i chce zrobić dobre wrażenie. To niemal jakby mówiła gestem: chcę, żebyś mnie zauważył.
Jeśli dostrzeżesz te poprawki, to dlatego, że zależy jej na tym, jak ją postrzegasz, a to wyraźny znak zainteresowania. Skorzystaj z okazji, by rozpocząć rozmowę, pochwalić coś w jej stylu lub po prostu pokazać, że ją zauważyłeś. Takie drobne gesty mogą być początkiem czegoś wyjątkowego. Sygnał numer siedem. Gryzie dolną wargę. Kropka. To jeden z najłatwiejszych do zauważenia sygnałów, gdy kobieta jest tobą zainteresowana. Jeśli na twój widok zaczyna delikatnie gryźć dolną wargę, zwróć uwagę, bo ten gest zwykle odzwierciedla atrakcyjność i zdenerwowanie. Gryzienie wargi może oznaczać, że próbuje opanować chęć zbliżenia się lub pokazuje, jak bardzo jest tobą zauroczona. To tak, jakby gest mówił: podoba mi się to, co widzę, ale jeszcze staram się to ukryć. To bardzo wyraźny i bezpośredni sygnał, więc jeśli go zauważysz, możesz być pewien, że myśli o tobie w wyjątkowy sposób. Wykorzystaj tę szansę, odwzajemniając gest uśmiechem i inicjując rozmowę. Taka reakcja zazwyczaj wskazuje, że chce więcej twojej uwagi. Sygnał numer osiem. Delikatnie cię dotyka. Kropka. Jeśli kobieta zaczyna cię subtelnie dotykać, na przykład podczas rozmowy kładzie dłoń na twoim ramieniu lub przypadkiem dotyka twojej ręki, to wyraźny znak, że chce nawiązać z tobą bliższą więź. Te drobne gesty pokazują, że czuje się swobodnie w twoim towarzystwie i próbuje stworzyć silniejszą więź. Może dotknąć twojego ramienia, gdy się śmieje, albo zrobić mały gest, by podkreślić coś, co mówi. Te dotknięcia to nie tylko kontakt fizyczny, ale także sposób na okazanie zainteresowania bez słów. Jeśli zauważysz takie zachowanie, odwzajemnij delikatnie gest. Subtelny dotyk może wzmocnić połączenie i pokazać, że także jesteś zainteresowany. Pamiętaj jednak, by zachować naturalność i lekkość, wszystko powinno przebiegać komfortowo dla was obojga. To może stworzyć jeszcze większą chemię między wami. Sygnał numer dziewięć. Zadaje osobiste pytania. Kropka. Kiedy kobieta zaczyna zadawać bardziej osobiste pytania, na przykład o twoje życie, zainteresowania lub status związku, możesz być pewien, naprawdę chce cię lepiej poznać. Te pytania nie są tylko sposobem na podtrzymanie rozmowy, ale próbą odkrycia, kim jesteś. Chcę wiedzieć, co lubisz robić w wolnym czasie, co cię motywuje, a może nawet, czy jesteś wolny. To pokazuje, że próbuje zrozumieć, czy macie wspólne zainteresowania lub jak moglibyście się lepiej połączyć. Jeśli zauważysz, że pyta z prawdziwą ciekawością i bez pośpiechu, to doskonały znak. Odpowiadaj otwarcie i żądawaj również pytania o nią. To sprawi, że poczuje się doceniona i bardziej zrelaksowana w twoim towarzystwie. Sygnał numer dziesięć. Długo utrzymuje kontakt wzrokowy. Kropka. Jednym z najbardziej wyrazistych sygnałów, że kobieta jest tobą zainteresowana, jest przedłużony kontakt wzrokowy.
Jeśli patrzy ci w oczy dłużej niż zwykle, to sposób na stworzenie głębszego połączenia i pokazanie, że jest naprawdę skupiona na tobie. To spojrzenie jest wyraźnym znakiem, że chce czegoś więcej niż tylko zwykłej rozmowy. W ten sposób mówi bez słów: masz moją uwagę i chcę wiedzieć o tobie więcej. Jeśli zauważysz takie spojrzenie, nie odwracaj wzroku. Utrzymuj kontakt wzrokowy pewnie, ale nie nachalnie. To pomoże stworzyć bardziej intensywną i pozytywną interakcję. Taki kontakt wzrokowy może być dużym krokiem w budowaniu więzi między wami, więc jeśli go zauważysz, wykorzystaj moment na bardziej otwartą i szczerą rozmowę. To pokaże, że także jesteś zainteresowany. Sygnał numer jedenaście. Pochyla się w twoją stronę. Kropka. Podczas rozmowy, jeśli zauważysz, że pochyla się lekko w twoją stronę, to potężny sygnał, że masz jej pełną uwagę. Ten subtelny gest pokazuje, że jest zaangażowana w to, co mówisz, i chce być bliżej ciebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Kiedy ktoś jest zainteresowany, naturalne jest, że pochyla się trochę, by pokazać skupienie i chęć nawiązania więzi. Jeśli robi to podczas rozmowy, to jej sposób na okazanie zainteresowania i pragnienia bliskości. Jeśli zauważysz takie zachowanie, to twoja szansa na kontynuowanie rozmowy z większą pewnością siebie. Prosty gest, jak zmiana tonu głosu lub bardziej ekspresyjne mówienie, może sprawić, że poczuje się jeszcze bardziej zainteresowana. Skorzystaj z tej bliskości. Uśmiechnij się lub powiedz coś miłego, by wzmocnić więź. Aby upewnić się, że kobieta jest tobą zainteresowana, zwróć uwagę, czy dwa lub więcej z tych sygnałów pojawia się powtarzalnie. Gdy zaczyna pokazywać kilka z tych gestów, to wyraźna oznaka, że jest naprawdę zainteresowana i otwarta na nawiązanie kontaktu. Ważne jest jednak, aby obserwować kontekst i rodzaj interakcji. Każda sytuacja jest wyjątkowa, a naturalność i szacunek są kluczowe. Nie wymuszaj zbliżenia, ale spróbuj zrozumieć jej nastawienie i emocje. Jeśli sygnały są wyraźne, potraktuj to jako zaproszenie do pewniejszego działania i nawiązania swobodnej rozmowy. Z czasem i uważnością możesz zdobyć jej zaufanie w autentyczny sposób, bez pośpiechu. Pamiętaj, że najważniejsze to zawsze być sobą.